Witam. Do naprawy radiotelefon ręczny Prezydent William. Właściciel tego radia w informacji poprosił, aby radiotelefon naprawić i przywrócić do stanu fabrycznego oraz zrobić przełącznik zera piątki. Podłączę zasilanie do tego radia i je sprawdzę. Głośnik szumi, blokada szumów działa, wyświetlacz w ten sposób się zachowuje, radio nie reaguje na zmianę kanałów i takie coś pokazuje na wyświetlaczu. Trzeba radio rozkręcić i sprawdzić. Jedna śrubka tu już jest nieoryginalna. Z tej strony widać jakieś otwory. Prawdopodobnie do przełącznika zera piątki miało to służyć. Tak wygląda radiotelefon w środku. Już na pierwszy rzut oka widać, że radio było przez kogoś naprawiane. Widać ślady lutowania przy syntezie. W tym miejscu widać, że synteza była lutowana i również tu przewód jakiś wisi sobie przez całe radio, ale przyjrzę się zaraz temu dokładniej i zobaczymy, co tu się dzieje.
Teraz będzie dokładniej widać, że przy syntezie już ktoś próbował coś lutować, albo była synteza wymieniana, albo przynajmniej były poprawiane luty. Natomiast w tym miejscu, w tym miejscu jest ewidentnie przerwana ścieżka i została ona połączona takim drutem przez całe radio. Można było to zrobić małym kawałeczkiem cienkiej srebrzanki, czy jakimś drucikiem nawet i połączyć, aby ten przewód nie wisiał przez całe radio. Ale ktoś tak zrobił, tak jest. Tak wygląda teraz to miejsce przez kogoś lutowane. Jeszcze można zajrzeć do środka, jak wygląda w środku ten radiotelefon. Jak widać, w tym miejscu, gdzie była ścieżka przerwana, jest rezonator kwarcowy. Najprawdopodobniej ktoś próbował, możliwe, że już wcześniej, przestrajać ten radiotelefon w zera, ale mu się to nie udało. Właściciel tego radia prosił o naprawę tego sprzętu, ponieważ ma sentyment. Możemy jeszcze zobaczyć, nie wiem, czy będzie to widać, ale płytka z nadrukiem Uniden, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, czyli radio w tym roku ma trzydzieści jeden lat. Kawał czasu. Ponieważ radiotelefon już trochę latek ma, do jego sprawdzenia użyję miernika, który również no, ma już sporo, sporo latek. Nigdy nie było z nim problemów. Kosztował, z tego co pamiętam, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No to na tamte czasy to był majątek. Wypróbujemy i sprawdzimy. Sprawdzę napięcie, czy w ogóle dochodzi do syntezy. Zazwyczaj syntezy były zasilane w granicach pięć sześć woltów. Natomiast no tu mamy prawie sześć woltów, czyli napięcie dochodzi do syntezy prawidłowe. Należałoby również sprawdzić, czy synteza, czy generator od syntezy działa. Można to sprawdzić oscyloskopem.
Wyłączymy, oszczędzamy baterię. Natomiast oscyloskop można podłączyć w miejscu, gdzie była przerwana ta ścieżka. W tym miejscu znajduje się rezonator kwarcowy. I nawet gdybyśmy wszystko odłączyli od syntezy, od procesora i byłby podłączony rezonator kwarcowy, to ten generator powinien działać. Niestety oscyloskop nie pokazuje żadnego przebiegu, a w momencie, kiedy dotykam do nóżki od rezonatora, w głośniku, w radiotelefonie słychać tylko takie pukanie, czyli generator niestety nie działa. Jeśli napięcie zasilające do syntezy dochodzi, generator niestety nie działa. Wniosek taki, najprawdopodobniej uszkodzona jest synteza, czyli właśnie ten główny procesor. W tym radiotelefonie mamy syntezę o symbolu S M pięćdziesiąt jeden dwadzieścia pięć A. Muszę poszukać, czy znajdę taką syntezę. Szukałem takiej syntezy wśród swoich zbiorów, ale niestety nic nie znalazłem. A nazbierało się tego już sporo. Mam na przykład końcówki mocy hybrydowe na sto czterdzieści pięć mega, na czterysta trzydzieści, no tu na przykład na czterysta trzydzieści mega końcówka, tranzystory, nawet, nawet trzymam jeszcze, y, układy scalone wzmacniaczy małej częstotliwości. To jest z jakiegoś radioodtwarzacza samochodowego, firma Pionier. Także nie wyrzucam, może się kiedyś przydać. Ale niestety takiego układu scalonego wśród swoich zbiorów nie znalazłem. Przeszukałem kilkanaście pudełek z podzespołami w poszukiwaniu tego układu scalonego. Tu z ciekawości mogę jeszcze pokazać. Niestety takiej syntezy nie znalazłem. Ale tu mamy na przykład U L czternaście osiemdziesiąt, wzmacniacz małej częstotliwości, nówka, nielutowana, nieśmigana. Czeka, może kiedyś się przyda. Tu na przykład U L czternaście osiemdziesiąt dwa, to też jest chyba wzmacniacz małej częstotliwości, z tego co pamiętam, również nielutowany, nówka. Wiele podzespołów, również wzmacniacze małej częstotliwości, układy do C B radia.
Też wzmacniacze małej częstotliwości. Tu jeszcze taki zabytkowy też, ale wylutowany już, to jest, co to jest? U L czternaście zero trzy Unitracemi. Takie coś się trzyma po czasami kilkadziesiąt lat, aby w danej chwili można było naprawić sprzęt, który ma też już trzydzieści czterdzieści lat. Przy okazji przeszukałem jeszcze różne pudełka z podzespołami lutowanymi. Tu mamy tranzystory, diody na podczerwień. Tu nawet nie wiem, co to jest. Tu jakieś diak R C A. Tu jest jeszcze dioda mikrofalowa, nieużywana, niewyciągnięta z opakowania. Tu jakieś też diody nieużywane. Tu też tranzystory nowe, nieużywane. Nawet nie wiem, co to jest. Jakieś procesory, nie wiem od czego, może sam to kiedyś wylutowałem, już nawet nie pamiętam. No to jest jakaś też niewielka część, ale z ciekawości jeszcze też znalazłem. Niech ja spojrzę. To jest na przykład U L tysiąc. Nowy, nielutowany układ scalony. Nawet dwa takie mam. Niech sobie leżą tu. Tu mamy, załóżmy też, cóż to jest? M A A, nie widzę, M A A pięćset cztery. M A A pięćset cztery i tu jeszcze jeden, a tu M A A pięćset dwa. Nielutowany, nowy. Nawet tranzystory jakieś produkcji radzieckiej. Tu tranzystory z oznaczeniem, niech zerknę, dwa S A dwieście sześćdziesiąt dziewięć. No te są lutowane, trzy sztuki takie. Jest tego od groma. Zabytkowa dioda Tewa D Z G siedem. Tu też jakaś dioda zabytkowa, ale najciekawsza rzecz to są takie maleństwa, niech zerknę sobie. To jest dioda firmy Mullard O A pięć, nowa, nielutowana. Tu jeszcze jedna. A tu z ciekawości jeszcze to jest tranzystor O C sto czterdzieści. Tranzystor O C sto czterdzieści. Na tego typu tranzystorach, jeśli ktoś pamięta, znany muzyk, który się nazywał Jimi Hendrix, miał zbudowane przystawki do gitary, przystawki fuzz.
I takie zabytkowe podzespoły jeszcze trzymam. Może się kiedyś przydadzą. Zacząłem szukać w pudełkach z radiotelefonami na części i znalazłem takie oto skarby. Tu jest jakiś radiotelefon ręczny na części, Alan trzydzieści osiem na części. Następny Alan trzydzieści osiem na części. Tu jest jakiś sztabo S H osiem tysięcy. Trudno powiedzieć, co się w nim dzieje, ale to jeszcze też od jakiegoś innego radia, nawet nie wiem jakie i co to było. Ale na części. Następne, o tu obudowa od Josana, tu obudowa od Alana osiemdziesiąt A, z tego co pamiętam. I tu następne. I to jest, to nawet nie pamiętam co to jest, nieistotne. Alan osiemdziesiąt A na części. I znów Alan osiemdziesiąt A na części. Jeszcze jeden na części. Tu mamy chyba też Alan osiemdziesiąt A, ale nie pamiętam. A chyba nie, chyba to jest coś innego. Tu jest Alan osiemdziesiąt A na części. I następne Alan osiemdziesiąt A na części. I tu jakieś podzespoły, płytki, plastiki, głośnik. Może się kiedyś przyda. Następne pudełko może będzie bardziej interesujące i w tym pudełku znalazłem pojemnik na baterie lub akumulatorki. To jest od Unidena Pro trzysta dziesięć E. Będzie pasowało dokładnie do radia, który przysłał klient, czyli do prezydenta Williama. Odkładamy. Następne sama obudowa Uniden Pro trzysta dziesięć E. W bardzo dobrym stanie, niezniszczona. Odkładamy. Antena. Antena prawdopodobnie to była od Midlanda, ale o, tu mamy następnego Williama. Bardzo dobrze. Może uda się naprawić radio klienta. Ta antena ma podobny gwint jak w Midlandzie, także odkładamy dla klienta. Może się zdecyduje. Natomiast tu prezydent William wygląda na cały, też w bardzo dobrym stanie. Odkładamy, zobaczymy. Tu jakieś płytki, Płytki z procesorami i wyświetlaczami, prawdopodobnie jakieś Josany albo coś w tym podo-, coś do tego podobne. Yy, tu następna płytka z podzespołami, to jest Uniden Pro trzysta dziesięć E. Jak widać, nie ma już wyświetlacza. Jak widać, nie ma już syntezy, wzmacniacza małej częstotliwości, końcówki mocy, stopnia sterującego. To radio już zostało ogołocone z tych podzespołów, ale na części jak najbardziej się przyda. Następne Pro trzysta dziesięć E, też już bez wyświetlacza. Widać po radiach, co najczęściej się psuje. Tu synteza jest, ale niestety w Pro trzysta dziesięć E w Unidenie była inna synteza. C pięćdziesiąt jeden dwadzieścia jeden, także niestety nie będzie pasowała do prezydenta Williama. I tu też wymontowany wzmacniacz małej częstotliwości, końcówka mocy, stopień sterujący. Widać, co najczęściej się psuje, to zostało wymontowane do naprawy innych radiotelefonów. Odkładamy. I tu mamy jeszcze obudowa od Josana, jeszcze jedna. I spód od prezydent William. Spód od prezydenta Williama też w bardzo dobrym stanie, nie specjalnie zniszczone. Przyda się. Jest radio na części, no to je podłączę i sprawdzę, czy ono będzie nam działało. No niestety blokada szumów działa, wzmacniacz małej częstotliwości, jak zresztą słychać, coś tam buczy w głośniku. Niestety radio nie zmienia kanałów. Tu świeci się ósemka na wyświetlaczu, ale radio nie zmienia częstotliwości. Rozkręcę, zobaczę. Radio nie nosi śladów naprawy. No, wygląda w bardzo dobrym stanie jest. Wygląda przyzwoicie.
Niestety w radiu brak rezonatora kwarcowego. Końcówka mocy audio jest, końcówka mocy jest, driver jest. No widać, że oprócz rezonatora kwarcowego, który powinien być w tym miejscu, jest wylutowany, no to nie ma tego rezonatora, może dlatego nie działa synteza. Na pewno, bo jeśli nie będzie rezonatora, no to synteza nie ruszy, nie będzie zmiany kanałów. Sięgnąłem do rezonatorów kwarcowych, których też już trochę nazbierałem. I w tym radiotelefonie powinien być rezonator dokładnie dziesięć przecinek dwadzieścia cztery dziewiętnaście. Także tego typu rezonator trzeba wlutować i sprawdzić, czy ruszy synteza. Rezonator przylutowany. Można sprawdzić radiotelefon, czy będzie działał. Jeszcze prąd. Niestety jest cały czas to samo. Jak dotykam w miejscu, gdzie jest rezonator, no to takie coś się dzieje. Także synteza również najprawdopodobniej jest uszkodzona, ale sprawdzę jeszcze. O! Cóż to się dzieje? Sprawdzę jeszcze napięcie, jakie dochodzi do syntezy i sprawdzę, tak jak poprzednio, oscyloskopem, czy jest jakiś sygnał genero-, generowany przez syntezę. I w jednym, i w drugim przypadku uszkodzone są procesory. Niestety nie posiadam na dzień dzisiejszy takiego procesora na wymianę. Szukałem również na portalach aukcyjnych, ale niestety nigdzie nie znalazłem prezydenta Williama. Czy uszkodzonego, czy sprawdzonego, niestety nie znalazłem. Szukałem również tej syntezy, ale nigdzie nie mogłem znaleźć. Może ktoś posiada, bardzo chętnie odkupię, albo nawet taki radiotelefon uszkodzony na części.
Tu niestety trzeba powiedzieć, że z Unidena, które mam dwa na części, taki procesor, taka synteza niestety nie będzie pasowała. W Unidenie jest C pięćdziesiąt jeden dwadzieścia jeden, natomiast w Prezydencie jest S M pięćdziesiąt jeden dwadzieścia pięć A. Także te procesory nie pasują, nie będzie można ich zamienić. Tego typu układów scalonych zresztą mam luzem już kilka wylutowanych, sprawnych, także trzymam. Natomiast tu podejrzewam, że też nie będzie opłacało się tego radia naprawiać. Wartość takiego radia niestety jest niewielka, także nie ma sensu naprawiania czegoś i sprzedawania tego. Jest po prostu to nieopłacalne. Życzę wszystkim jak najmniej usterek i pozdrawiam.